Cześć!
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 Cześć.
Cześć.
Możecie nam powiedzieć, kim jesteście?
Jesteśmy rodziną, która od jakichś 6 lat, niecałych 6 lat, żyje w Albanii.
Ojej, a co wy tam robicie?
Jesteśmy rodziną w misji, czyli jesteśmy rodziną z Kościoła katolickiego, która pojechała tam pomagać Kościołowi katolickiemu odbudować się, ponieważ w czasach komunizmu był bardzo zniszczony i wielu ludzi nawet nie bardzo wie, co to jest wiara.
Jak im pomagacie?
Pomagamy im głosząc katechezy, pomagamy im pokazując, czym jest wiara w naszym życiu, że wiara to nie jest tylko poznać Ojcze Nasz czy Zdrowaś Mario, ale wiara oznacza żyć według Ewangelii. Staramy się to robić, nie wiem na ile nam to wychodzi.
A powiedzcie nam, ile was jest?
Ile nas jest? Tu jesteśmy nie wszyscy. Jest mama Grażyna, tato Piotr i 8 naszych dzieci.
Ale dużo!
Ale dużo.
I mama jest jeszcze w ciąży.
Także czekamy na 9. potomka.
To co? Bardzo wam dziękujemy na wywiad i zapraszamy was na kolejne forum.
Dziękujemy.
Dziękujemy
Na rok!
Dzięki. Do zobaczenia.
bardzo, bardzo miło spędziliśmy z wami czas. Dziękujemy, cześć.